Zademonstruję teraz manewr zwrot przez sztag. Zwrot przez sztag jest to przejście dziobem jachtu linii wiatru z kursu ostry bajdewind jednego halsu do kursu ostry bajdewind drugiego halsu przy zachowaniu ciągłości cyrkulacji oraz prędkości manewrowej. Aby wykonać ten manewr prawidłowo, muszą być spełnione trzy warunki. Po pierwsze, musimy płynąć kursem ostry bajdewind. Sprawdzam, tak płyniemy kursem ostry bajdewind lewego halsu. Po drugie, musimy mieć prędkość manewrową. Sprawdzam, tak, mamy prędkość manewrową. Po trzecie, musimy mieć wystarczająco dużo miejsca, aby wykonać ten manewr bezpiecznie. Więc sprawdzam, co się dzieje przed dziobem oraz za naszą prawą burtą na akwenie. Wszystkie trzy warunki zostały spełnione. Teraz podam komendę, a załoga odpowie. Do zwrotu przez sztag.
Jest do zwrotu przez sztag.
Wychylam ster około trzydzieści stopni, ostrząc do wiatru. Obserwuję pracę foka. Kiedy fok przestaje pracować, podaję komendę. Prawy foka szot luz.
Jest prawo kaszot luz.
Przesiadam się na drugą burtę, utrzymując wychylenie steru. Kiedy fok zaczyna być, kiedy fok jest przy relingu, podaję komendę. Lewy foka szot wybieraj.
Jest lewy foka szot wybieraj.
Prostuję ster, kończąc cyrkulację. Sprawdzam, czy płynę kursem ostry bajdewind drugiego halsu. Tak, płyniemy ostrym bajdewindem prawego halsu.